Czym jest odwaga? Czy to prawda, że po drugiej stronie lęku leży odwaga? Czy może coś innego? I jak poznać, jak rozpoznać, że właśnie wchodzę na poziom odwagi? Te i inne zagadnienia będą przedmiotem dzisiejszego naszego spotkania, a zatem zapraszam na kolejny odcinek Menadżera z sercem.
Menadżer z sercem jest dla Ciebie, bo dotyczy emocji, zarówno w biznesie, jak i w życiu. Biznes to ludzie, a ludzie to emocje. Ja nazywam się Tatiana Galińska i w tym programie pomogę Ci stać się mamagerem, czyli wyrozumiałym i życzliwym ekspertem, który jednocześnie nie niańczy innych. Bo każdy z nas jest menadżerem swoich emocji. Zapraszam Cię na kolejny odcinek.
W naszych rozważaniach dotyczących różnych emocji, i tych łatwych, i tych przyjemnych, i tych trudniejszych, dzisiaj przyszła kolej na odwagę. Bardzo lubię ten stan i bardzo lubię ten poziom emocjonalny, ponieważ to jest taki pierwszy krok, o którym mówi zresztą Hawkins, do którego często się odwołuje, pokazując nam na mapie poziomów świadomości, jak ta emocja przybiera na wadze i jak ta emocja bardzo pokazuje nam, że wychodzimy z tego siłowego działania, kiedy my wychodzimy z lęków, kiedy my wychodzimy z tego, co Hawkins nazywa siłą, a wchodzimy w moc. I ta nasza moc osobista zaczyna się właśnie od poziomu odwagi. On to skalibrował na poziom dwieście, czyli to jest ten stan, to jest ten moment, kiedy ja wychodzę po schodach z emocjonalnej piwnicy, czyli mam już za sobą te wszystkie nisko wibrujące emocje, które są poniżej. Mówiłam o tym w którymś z odcinków, ale tutaj również przywołam te informacje, ponieważ poniżej poziomu odwagi, czyli ta taka emocjonalna piwnica, to są te wszystkie nasze stany, które trzymają nas w lękach, tak jak jest w piwnicy. Tam, gdzie jest zimno, ciemno, nieprzyjemnie, boimy się, często narzekamy, mamy bardzo dużo ograniczających przekonań, limitujących myśli, nie widzimy innych ludzi, ale też się porównujemy, głównie opieramy się na lęku. Tam jest też marazm, tam jest też strach, tam są depresje. Ale przychodzi taki moment, kiedy my widzimy światełko w tunelu. My z tej piwnicy, tak delikatnie rozglądając się, patrzymy w stronę schodów i na tych schodach widzimy, że tam jest światełko w tunelu. I myślimy sobie, okej, boję się, ale idę. I to jest moment mocy. To jest nasz moment, kiedy my podejmujemy decyzję, że chcę coś tutaj zrobić. Boję się, ale robię. Boję się, ale idę. To jest bardzo ważny krok. Więc to światełko w tunelu może się pojawić u nas w postaci tego, że O właśnie, ktoś nam przesłał jakiś link i na przykład zobaczyliśmy jakiś post, albo obejrzeliśmy jakiś webinar, albo przysłuchaliśmy się jakiejś audycji i coś w nas przeklikało, coś w nas zawibrowało tak mocno, że myślimy sobie, okej, nie patrzyłam na siebie w taki sposób, nie widziałem tego w ten sposób. I warto wtedy wykonać ten pierwszy krok. Ja jeszcze uważam, to jest takie bardzo już moje osobiste, że jest coś takiego jak inspiracja. I wiele osób, które żyły w takiej długo, żyły w takiej emocjonalnej piwnicy, w tym marazmie, w tych takich ciężkich emocjach, zostały kiedyś przez kogoś zainspirowane. I inspiracja jest niesamowitym narzędziem motywacyjnym, ponieważ to jest taki stan, o którym sobie pomyślimy, hmm, to ja też tak chcę. Zwróćcie uwagę, że jak przychodzi inspiracja, to tam nie ma przestrzeni na to, że trzeba argumentować, kogoś przekonywać, tylko tak bardzo na kimś zrobimy wrażenie, tak bardzo zawibruje z kimś ta nasza historia, że ten ktoś powie, ja też tak chcę. Moje osobiste doświadczenia są właśnie takie. Mnie rzadko ktoś przekonuje do czegoś, ale jak mnie ktoś zainspiruje, to u mnie to jest ten błysk i ja sobie mówię, okej, ja też tak chcę. No i teraz zobaczcie. Wchodzimy po tych schodach, trochę tam nam się kolano obedrze, czasami spadniemy, no bo jeszcze nie do końca jest widno, ale idziemy. Boję się, ale idę. Idę, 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 wchodzę, wchodzę w końcu <laughs> na czubek tych schodów, otwieram drzwi i wchodzę do salonu i tam jest widno. I wtedy zaczyna się w tym salonie zupełnie inna jakość mojego życia. Kiedy wejdziemy w poziom odwagi, który ja nazywam działaniem pomimo lęku, to tak naprawdę wchodzimy w bardzo dużą proaktywność. Wtedy zaczyna się działanie, bo wtedy pozwalamy sobie na, na realizację swoich marzeń, pragnień, na zobaczenie innych ludzi, bo jest widno, bo towarzyszą nam zupełnie inne emocje, takie jak pojawienie się radości, pojawienie się ochoty, pojawienie się w ogóle jakby postrzegania, że to, co przynosi mi życie, to są okazje, a nie zagrożenia. I możemy powiedzieć, że tak jak zresztą Hawkins na to y, zwraca uwagę, że odwaga jest oznaką y, takiego przekonania i poczucia wewnętrznego potrafię. To jest taki pozytywny stan, w którym my czujemy, że jesteśmy pewni siebie, że mamy umiejętności, mamy kompetencje, mamy zdolność do działania. Czujemy się żywi, czujemy się kochający i obdarowujący przede wszystkim. To jest ten taki stan właśnie umiem, potrafię, chcę, zrobię, po prostu mam i to jest, ja to nazywam ruch ku życiu, tak? Psychobiologia to tak nazywa, to jest ruch ku życiu, bo te wszystkie stany emocjonalne w piwnicy to jest ruch ku śmierci, tam, tam często są ludzie, którzy żyją, ale to jest, to jest taki trup, prawda? A tutaj mamy ruch ku życiu.
I wtedy jest właśnie tak, że nam towarzyszy ogólna taka radość życia, dobry humor, jesteśmy aktywni, mamy wiarę w siebie, mamy klarowność, mamy inny poziom komunikacji. To jest taki stan, w którym my się czujemy ześrodkowani, zrównoważeni, szczęśliwi, samowystarczalni. No, już dawno opuściliśmy rolę ofiary, nie gramy w żadne trójkąty dramatyczne Karpmana. Tutaj rodzi się kreacja, bo tutaj przychodzi przestrzeń na to, że mamy pomysły, mamy twórczość, mamy odwagę. No a wiadomo, że w odwadze jest mnóstwo energii <laughs> do działania, do bycia gotowym do. O ile w poprzednim stanie, w piwnicy emocjonalnej ludzie bardzo często idą w tą wymówkę, nie jestem jeszcze gotowa, nie jestem jeszcze gotowy. I wtedy ja robię zawsze szybkie sprawdzam i mówię okej, okej, po czym poznasz, że będziesz gotowy. I wtedy ludzie najczęściej nie wiedzą, nie znają odpowiedzi na to pytanie, czyli widać, że tam jest gruby poziom wymówkozy. No a jak wchodzimy w poziom odwagi i go przekraczamy, to wtedy często jesteśmy już gotowi na bycie spontanicznym, na bycie prężnym, zaradnym, pogodnym. I to jest bardzo fajne, dlatego że my w tym stanie jesteśmy gotowi do, do tego, żeby być efektywnym w każdym naszym polu, na każdym naszym polu działania. Kiedy jesteśmy w poziomie odwagi, i teraz wchodzę do emocji, tego co lubię najbardziej, to wtedy towarzyszy nam takie myślenie, mogę się przyjrzeć moim uczuciom. Już nie muszę się więcej obawiać moich uczuć. Ja sobie z tym poradzę, bo umiem i potrafię. I to, co mówiłam, że tutaj rodzi nam się proaktywność, to jest właśnie ten stan, kiedy wiem, że mogę podjąć decyzję i wziąć za nie odpowiedzialność. Mogę się nauczyć akceptować moje emocje i uwolnić się od nich. Mogę odciąć te wszystkie kotwice emocjonalne, poodcinać te wszystkie ogony, które mnie ciągną, jest mi to już niepotrzebne. Ale to jest właśnie ten stan gotowości. To nam na to pozwala. Być może jest tak, że kręcimy się w kółko, że nie widzimy już wyjścia z sytuacji, że już powtarzające się historie powodują, że nie jesteśmy w stanie dłużej tego znieść. I myślimy sobie, dobra, włażę na te schody i idę, zobaczymy, co tam się wydarzy. I właśnie wtedy, w tym, w tej odwadze, bo po drugiej stronie lęku, który nam wcześniej towarzyszył, leży wiedza. Ja też to bardzo często podkreślam. Mówi się, że tak nam się najczęściej kojarzy. Po drugiej stronie lęku leży odwaga. Po drugiej stronie lęku leży wiedza. Bo jak ja się o czymś dowiem, jak ja o czymś poczytam, jak ktoś mi coś wytłumaczy, wyjaśni, o coś zapytam i wiem więcej, to poziom mojego lęku spada, a rośnie też poziom odwagi. I jestem gotowy wtedy i gotowa, żeby podjąć ryzyko. Mogę się nauczyć pracować z moimi emocjami. Mało tego, ja chcę pożegnać moją przeszłość. To jest też taki stan, kiedy my sobie mówimy, dobra, to ja już wyłażę z cierpienia, bo cierpienie jest opcją. Wiele razy to, co dla nas straszne, oczywiście jest jeszcze bardziej straszne w naszych scenariuszach, które mamy w głowie.
Ale wiele razy jest tak, że to jest w rzeczywistości dużo łatwiejsze niż, niż urosło w, naszej, w naszym czarnym scenariuszu. I łatwiej jest nam wtedy to zrobić. Łatwiej nam jest wziąć odpowiedzialność. Staję do tego. Wcale to nie było takie trudne. Branie odpowiedzialności za siebie i za swoje życie, czyli bycie proaktywnym, to jest cudowny stan, który zaczyna się od poziomu tego odwagi, czyli tego salonu, aż prowadzi nas na dach, na te wyższe stany, bo to jest wtedy też akceptacja. Ja nie muszę wybaczyć moim oprawcom czy oprawcom, nigdy nie wiem do końca, jak to się mówi, ale mogę zaakceptować to, co się stało. Akceptacja jest najważniejszym punktem, bo dzięki akceptacji wychodzę też z tej niesłusznej dumy, o której mówiłam kiedyś w poprzednim odcinku. Akceptuję, że tak było. Wybaczenie może przyjść później. Poza tym pamiętajmy, że to tak jak żałoba, tak i wybaczenie. Ono jest zawsze o nas i dla nas. My to robimy dla siebie, a nie dla innych. I ono może przyjść, ale przede wszystkim musi przyjść akceptacja, że tak było. No i w tym stanie takim odwagi doświadczamy siebie jako takiego człowieka, który jest pełny, który jest kompletny. Po prostu mu się chce i tak na siebie też patrzy. Każdy z nas wie, wy również na pewno macie takie doświadczenia, że zmierzenie się z lękiem wymaga naszej odwagi. Bardzo lubimy kibicować osobom, które konfrontują się z lękami, które dokładają takich bardzo dużych starań, żeby coś zrobić, żeby coś zmienić. I taka odwaga jest jedną z oznak szlachetności i stanowi taką prawdziwą wielkość osoby. Pomimo negatywnego programowania, pomimo lęku, yy, ludzie odważnie prą w życiu do przodu. I czasami mówi się, że patrzymy na kogoś i mówi, Boże, ty to się tak nie boisz się tego i w ogóle nie lękasz się. No i widzicie, i odwaga to nie jest wtedy, kiedy my się nie boimy. Jeżeli ja coś robię tak na zasadzie pstryk, nie czuję tutaj żadnych, yy, żadnych obaw, ani lęków, ani niepokojów, to to nie jest odwaga. Odwaga jest wtedy, kiedy ja działam pomimo lęku. Boję się, ale robię. I czasami naprawdę ludzie sobie umniejszają. Patrzymy sobie na kogoś i tak go podziwiamy z takim podziwem i mówimy, Boże, on to się tak nie boi, albo ona się tak nie boi tego i tak idzie prężnie. Jedno, drugie, trzecie, czwarte zadanie. A wiele razy jakby tak popatrzeć na tą osobę bliżej, albo z nią porozmawiać, albo posłuchać, co jej w duszy gra, to wiele razy jest tak, że ona się boi, ale robi. Tylko my to widzimy inaczej. Więc chciałabym, żebyście sobie też zapamiętali z dzisiejszego odcinka, że jak patrzymy na kogoś z takim podziwem, ja uwielbiam patrzeć z podziwem na innych ludzi, to wiem sama po sobie, że tam na pewno po drugiej stronie jest człowiek, który ma cały bagaż swoich emocji. I prawdopodobnie to, co on robi, jest okupione nie tylko ciężką pracą, ale jest też okupione tym, że są w nim wszystkie te emocje, które mnie towarzyszyły, kiedy ja wstępowałam na tą moją ścieżkę.
Kiedy ja puszczałam moje lęki, kiedy ja mierzyłam się z moimi trudnymi emocjami, kiedy ja uwalniałam się od moich kotwic, to wiele razy słyszałam, że ktoś mówi, to jest niesamowite, ty prowadzisz te live'y, ty zrobiłaś to, ty zrobiłaś tamto. Ja to robiłam pomimo lęku. To nie jest tak, że ktoś mi wstrzyknął, wiecie, w żyłę jakąś substancję i pewnego dnia się obudziłam rano i o, jak fajnie, cudownie, ja już się w ogóle nie lękam, ja to teraz mogę prowadzić szkolenia, mogę robić live'y, mogę się w ogóle przesiąść do świata online, w ogóle jest cudownie i wspaniale. To nieprawda. Ja działałam pomimo lęku, ale się cały czas uczyłam i rozwijałam. I tylko wyłażenie ze strefy komfortu, ja wiem, że to jest oklepane, jak każdy słyszy już strefa komfortu, to już mu się słabo robi, ale to jest bardzo prawdziwe. W strefie komfortu obumieramy. Żyjąc w strefie komfortu, gdzie jest nam ciepło i wygodnie, przechodzimy w tryb ślimaka. Tam nie ma, tam nie ma poziomu odwagi. Tam się nie rozwijamy. Tam jest tryb ślimaka, czyli jest mi dobrze, już, no, byle przetrwać i tyle. Natomiast kiedy wyłażę z tej strefy komfortu, kiedy robię coś pomimo lęku, jest zupełnie inaczej. Wtedy docierają do nas nowe jakości. I wtedy przychodzą inni ludzie, którzy ci powiedzą, kurczę, ja cię podziwiam, to jest niesamowite, zobacz, ile ty osiągnąłeś, osiągnęłaś, jak to się stało. I w każdą osobę, którą kiedyś zapytałam o to, jak wykonywała swój pierwszy krok, taki czasami nawet skok do, do bardzo głębokiej wody, to mówiła tak, bałam się, ale robiłam. Więc jeżeli ktoś z Was jest teraz przed taką decyzją, bardzo bym chciała i może jestem gotów, ale jednak, ale jednak tamte lęki siedzą z tyłu, to pamiętaj sobie, zapamiętaj sobie proszę słuchaczu, że nic się nie wydarzy, jeśli tego nie zrobisz pomimo lęku, bo to nie będzie twój akt odwagi. Jak się nie będziesz tego bać, no to po prostu zrobisz, pstryk, to będzie kolejne działanie. Ale jeżeli chcesz coś zmienić, jeżeli chcesz, żeby towarzyszyły ci inne jakości, żeby coś się w twoim życiu zmieniło, żeby zmieniły się okoliczności, przyszli inni ludzie, to musisz działać pomimo lęku. I to jest prawdziwa odwaga. Pamiętajmy, że jak wchodzimy w poziom odwagi, to możemy tam postawić znak równości z działaniem. Odwaga to działanie. Dlatego, że mamy w sobie taką pewność, że, że jesteśmy, poradzę sobie, pamiętajmy, to jest ten program poradzę sobie, że mamy wszystkie w sobie dobra potrzebne do zaspokojenia naszych potrzeb własnych, czyli nie szukam na zewnątrz. Inni nie będą zaspokajać moich potrzeb, ja sama to mogę sobie za-, zapewnić, mogę zapełnić moje deficyty, nie będę oczekiwać od innych, że mi je w jakiś sposób będą zapełniać. Mój partner nie może być moim tatą, moja szefowa nie może być moją mamą i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że mogę moje deficyty pozapełniać, nie będę ciągnąć od innych. Chciałam Wam przytoczyć taki krótki fragment, bardzo lubię tą historię. To jest historia człowieka, który całe życie cierpiał na lęk wysokości.
Przez kilka lat, to jest przykład, który podaje Hawkins też w swojej książce, przez kilka lat pracował nad tym, by uwolnić się od tego strachu i zrobił bardzo duże postępy, ale jednak wciąż miał w sobie mnóstwo lęku. Stało się to oczywiste, kiedy wybrał się z przyjacielem do Wielkiego Kanionu. Na początku zatrzymał się w odległości powiedzmy tam około dwóch metrów od krawędzi skalnej. Rok wcześniej nie mógł w ogóle podejść bliżej niż na kilka metrów, więc był tutaj już tutaj ewidentny progres. Teraz tam stał, ale bardzo niepewnie. Przyjaciel wziął go za rękę, mówiąc: podejdź ze mną do krawędzi. No i zrobił to. Zbliżając się do urwiska, cały czas uwalniał i odpuszczał lęk, świadomie po prostu pracował tą techniką i odkrył, że naprawdę jest w stanie stanąć nad samą krawędzią, choć nadal odczuwał znaczny dyskomfort. Gdy odeszli, przyjaciel spojrzał na niego z uznaniem i powiedział: w końcu to zrobiłeś. Wiem, ile odwagi to od ciebie wymagało. Pomimo że nie przezwyciężył strachu całkowicie, przekraczając swoją blokadę, zyskał szacunek do samego siebie oraz szacunek innych. I właśnie do tego nam jest potrzebna odwaga. Kiedy uczymy się stawiać granice, kiedy pracuję z klientami nad osobistymi granicami, to zawsze mówię: pamiętaj, że jeżeli staniesz w prawdzie ze sobą, jeżeli zaczniesz od szacunku do siebie, bo stawianie granic zawsze zaczyna się od szacunku do siebie, to wtedy inni zaczną ciebie szanować. No ale to jest związane z tym aktem odwagi, nie? To jest porzucenie lęku przed, no właśnie, to jest zostawienie programu lęk przed odrzuceniem. Pamiętaj, nie umrzesz. To będzie tylko chwilę bolało, ale to właśnie odwaga nam na to pozwala. Wejście w tą odwagę. Nie umrę. Wszyscy wokół mnie się wymienią, może będę trochę B, ale postawię granice. No i wtedy właśnie zaczynam nabierać szacunku do siebie i zaczynam czuć, że inni mnie szanują. Gdybym miała, tak jak zawsze w każdym odcinku, podać jakąś swoją osobistą historię, to moja osobista historia związana z odwagą, no jest tych historii kilka, ale myślę sobie, że pierwsza to była taka, że ja bardzo się bałam i pamiętam, że to było dziesięć, ponad dziesięć lat temu, z trzynaście chyba, tak. Pamiętam, że pojechałam na mój pierwszy warsztat samorozwojowy. To był taki warsztat bardzo intensywny, tygodniowy, gdzie pracowaliśmy bardzo mocno, głęboko procesowo. Byliśmy odcięci w ogóle od telefonów, od mediów. Tak, tam było takie ewidentne wskazanie, że nie, nie wysyłasz maili, nie pracujesz, nie dzwonisz, słaby zasięg w ogóle był. Masz być w procesie, masz być w głębokim procesie. Ja się, ja tydzień przed tym wyjazdem już bolał mnie brzuch. Ja się bardzo bałam. Ja się tam bałam wszystkiego. Bałam się konfrontacji z samą sobą, tego, co powiedzą inni, co ci prowadzący tam zobaczą.
Oj, bardzo się bałam. Ale to zrobiłam. Pamiętam, że w dzień, który, w który wyjeżdżałam, to tak bardzo miałam ściśnięty splot słoneczny, że nawet trudno mi było przełykać ślinę. Całą drogę jechałam samochodem i miałam z tyłu takie myśli, a może się, a może się coś takiego wydarzy, że może jednak nie będę w tym uczestniczyć, a może braknie miejsc, chociaż oczywiście już miałam zapłacone. No, wiecie, podświadomość nam naprawdę podsuwa niesamowite rozwiązania, żeby się z czymś nie zmierzyć. Ale pamiętam, że na każdym, w każdym dniu, kiedy brałam udział w ćwiczeniach, w warsztatach, w takiej bardzo silnej pracy grupowej i osobistej, to na tym warsztacie przez tydzień pękło tyle moich barier, tyle moich barier, że jadąc tam w ogóle nie, nawet się nie spodziewałam, że tak bardzo poodpuszczam, że tam ten lęk przed odrzuceniem mi się pojawił. Zobaczyłam mój schemacik siedzenia w roli ofiary, zobaczyłam, jak bardzo zamiatam pod dywan, zobaczyłam, w jaki sposób, ewidentnie zobaczyłam, zostałam obnażona, w jaki sposób ja załatwiam sp- swoje sprawy, to znaczy nie załatwiam, czyli właśnie podwijam kitę, nie umiem się konfrontować. Zobaczyłam tam wszystko. Ale to się mogło wydarzyć i mój proces osobisty, moja praca głęboka nad sobą, dowiedzenie się, że jestem D D A, że siedzę w roli ofiary i w ogóle, to to mogło dos- nastąpić tylko dlatego, że weszłam wtedy w poziom odwagi, że bałam się, ale pojechałam na te warsztaty. I po tym tygodniu, kiedy naprawdę no, przez tydzień ryczałam, wchodziłam w stan złości, tam był koktajl wszystkich emocji, na które sobie wtedy zaczęłam pozwalać, w ogóle zaczęłam mieć z nimi kontakt. Spowodował, że właśnie wtedy rozpoczęła się moja długa ścieżka samorozwojowa. Długa, bo trwa do dzisiaj oczywiście, teraz już jest w mniejszym natężeniu, ona teraz jest taka, taka powiedzmy sobie incydentalna. Mam spotkania z moją, z moją mentorką i tak dalej, natomiast no, wtedy rozpoczął się proces, on trwał naprawdę kilka lat. Oczywiście czasami był głębszy, to tak jak z cebulą, pojawiały się kolejne odsłony, ale tak właśnie było. Więc ja będę zawsze wielkim orędownikiem yy, działania pomimo lęku. Jak się boisz, super, masz to zdiagnozowane, boisz się, ale rób. Z tym Was, kochani, zostawiam. Boisz się, ale rób. A efekty, które przychodzą poza tą oklepaną strefą komfortu, są niesamowite. I kiedyś, pamiętam, był taki, chyba w przestrzeni facebookowej, taki mem krążył. Znaczy nawet nie był mem, to był taki rysunek. Była narysowana osoba, która sto-, siedzi w strefie komfortu i tam były takie lęki i taka, takie jakieś burze i gradobicia, a potem była pokazana druga część z rysunku, na której było poza strefą, poza strefą komfortu. I tam było napisane, i tam dzieje się magia. I tak jest, i dzieje się magia naprawdę. I tego Wam życzę, kochani. Życzę Wam tej magii. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za Twój czas i uwagę. Możesz spotkać mnie w innych przestrzeniach, jeśli ten temat z Tobą rezonuje. Możesz czytać moje publikacje na LinkedInie z hashtagiem bez kija w tyłku. A także możesz odwiedzić moją stronę tatiana galińska kropka p l. Znajdziesz tam więcej informacji o warsztatach Menedżer Sercem. Do zobaczenia, Tatiana.